Cześć wszystkim, ja jestem Xajmon i chciałbym wam powiedzieć, że będę nagrywać nową serię. Będzie to gra GTA 5. To nie będzie zwykłe typowe GTA, to znaczy, że będziemy robić misje i tak dalej. Będziemy grać online albo i też sobie o tak chodzić po mieście, coś robić. Możecie mnie również dodać na PS3. Jak grałem w Minecrafta na PS3, to tam na dole było w opisie, czy gdzieś tam mój nick na PS3, ale ogólnie teraz wam go podam. Mój nick na PS3 to jest Szymek7874. No i możecie mnie dodać i możecie mi pisać też w komentarzach, czy gdzieś tam, że możemy grać, czy spytać się mnie, czy możemy teraz pograć tym razem w GTA Online. Także niedługo ona będzie. To tyle chyba. Pamiętajcie o łapkowaniu moich filmów, o lajkach, o subskrypcjach. Także do usłyszenia i cześć!